Jak? Spokojnie. Miguel znajduje się w krytycznej fazie. Gdyby go teraz wybudzono, mógłby mieć uszkodzony mózg. Jak to? Będzie upośledzony? Giovanni, zbastuj. Nie rozumiem. Obudzi się, czy nie? Tak, ale znacznie później. Może za kilka lat. O nie. Co? Co się stało? Powiedzieli mi, że Miguel może się nigdy nie obudzić. To niemożliwe. Nie trać nadziei. Nawet jeśli się ocknie, może być inwalidą. Chcę umrzeć.

Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Brawo! Niech pomyśli życzenia. Weź gryza! Miesiąc później. Cześć Rosji. Punktualna jak zawsze. Co słychać? Kupiłaś róże? Wymienię. Te przyniosłaś wczoraj. Świeża jest ładniejsza. A te postaw w rejestracji. Dzięki. Przypominam, że możesz zostać tylko pół godziny. Proszę, godzinkę jak wczoraj. Nikomu nie powiem. Dobra. Cześć, kotku. Mam dobre wieści. Przyniosłam artykuł o naszym zespole. Jest króciutki, ale od czegoś trzeba zacząć. Potem zamieszczą ogromny. Są nasze zdjęcia. Napisano, że fani czekają na płytę i przesyłają ci listy z życzeniami powrotu do zdrowia. Na pewno wydobrzejesz. Jest też zdjęcie z Reverte. Został naszym menadżerem. Już ci mówiłam, pamiętasz? Wszyscy chcą, żebyś wyzdrowiał. Mam jeszcze jedną niespodziankę. Oto płyta RBD. Tak, kochanie. Jeszcze brakuje okładki, ale spełniło się nasze marzenie. Co słychać? Przyszliśmy odwiedzić Miguela. Jak się czuje? Byłam tu od rana. Jak co dzień. Ale nie ma poprawy. W serce mi się kraje. Spokojnie. Wiem, jak się czujesz. Trzeba wierzyć, że z tego wyjdzie i niedługo się obudzi. To ponad moje siły. Wyzdrowieje. Wszystko przed nim. Zaufaj. Cześć, dzieciaki. Jak nasz manager? Siemka. W skowronkach. Czemu? Zabierają się za ostatnie miksy i kończą płytę. Johnny powiedział, że od jutra zaczną z wami pracować. Nie możemy skończyć płyty bez Miguela. Mija ma rację. Nie wykluczamy Mikela z płyty. Przeciwnie. Ale dopóki jest nieprzytomny, trzeba pracować dalej. Bez niego nagrano jego głos we wszystkich piosenkach, więc nie ma problemu. Nie możemy opóźniać produkcji. To prawda, że wiele osób pyta o naszą płytę? Tysiące fanów. Okładka jest w przygotowaniu. Sprężycie się i już. Nie będę pracowała bez Miguela. To trudne. Ale Miguel zawsze o nas walczył. Chciałby się obudzić. I zobaczyć, że wszystko jest gotowe. Wiem, co czujesz i jak to przeżywasz. Z drugiej strony myślę, że powinnaś nam pomóc. Wspieramy Miguela od dłuższego czasu. I dzięki temu ujawniliśmy swoje najlepsze cechy. Na pewno by tego chciał. Diego ma rację, mówiąc, że przez długi czas walczyliśmy wspólnie z Miguelem, by spełnić nasze marzenia. Nie możemy go teraz zawieść.